Dzień dobry, cześć i czołem, Agnieszka Piesto z tej strony. Razem z mężem inwestujemy w nieruchomości, prowadzimy trzy firmy, które zajmują się inwestowaniem w nieruchomości i napisaliśmy książkę Pierwsze sto inwestycji w nieruchomości. Kto nie czytał, to jeszcze podlinkujemy Wam na dole. E, może będziecie mieć ochotę przeczytać. E, zapraszamy Was do śledzenia nas na YouTubie, Facebooku, Instagramie i LinkedInie. I teraz, moi drodzy, chciałam takie krótkie podsumowanie ubiegłego miesiąca, może nawet więcej niż miesiąca zrobić, czyli taki podsumowanie miesiąc życia inwestora. Trochę mniej udzielaliśmy się w mediach społecznościowych, nie wykładaliśmy w ostatnim czasie, więc też chciałam Wam powiedzieć, co u nas się działo. Tak naprawdę kończyliśmy trzy bardzo duże projekty i pomniejsze projekty, więc po kolei, po kolei. Co robiliśmy? Zakończyliśmy sprzedaż kamienicy. Razem ze wspólnikiem jakiś czas temu kupiliśmy dosyć dużą kamienicę, którą postanowiliśmy wyremontować, nadbudować, w zasadzie wypróć z niej wszystko, żeby później dać jej nowe życie. I wystąpiliśmy o warunki nadbudowy tej kamienicy. Sam proces uzyskania warunków nadbudowy był dosyć długi. No nie obyło się bez poganiania urzędników. Skończyło się na tym, że Daniel poszedł na rozmowę z prezydentem miasta, trochę ich tam ochrzanił, trochę to pomogło i po dwa miesiące po tej wizycie mieliśmy już zgodę na nadbudowę tej kamienicy. W międzyczasie znalazł się kupiec, co postanowił odkupić od nas tą kamienicę. Zaproponował naprawdę dobrą cenę i zdecydowaliśmy się na sprzedaż, czyli zrobiliśmy flipa na kamienicy bez remontu i jesteśmy dosyć zadowoleni. Udało nam się sprzedać całość tej kamie- całą kamienicę jednej osobie, która teraz kontynuuje ten remont i nadbudowę. I e, oczywiście zarobiliśmy na tym, bo po to inwestujemy w nieruchomości, żeby zarabiać. Co więcej, yy, moi drodzy, tylko nie myślcie proszę, że udało nam się takiego flipa na kamienicy zrobić w miesiąc, bo to był proces dosyć długi, trwał dwadzieścia miesięcy, ale udało się, szczęśliwie zakończyliśmy. Yy, była sprzedaż, rozliczyliśmy inwestorów, wszyscy są zadowoleni. Druga rzecz, którą robimy, to kończymy proces przekształcania apartamentów. Apart- kupiliśmy apartamenty na Mokotowie, miały status lokali użytkowych i teraz je przekształcamy na mieszkalne, no i oczywiście czeka nas jeszcze remont. Była to nasza jedna z większych inwestycji, tutaj zainwestowaliśmy prawie dwa miliony środków na zakup tych apartamentów, więc trzeba było szybko też przeprowadzić to przekształcenie. Samo przygotowanie dokumentów, czyli przygotowanie inwentaryzacji, opisanie dobrze całego, ca-, całych tych budynków, opisanie całych tych apartamentów było dosyć drogie. Sama inwentaryzacja kosztowała nas piętnaście tysięcy złotych i to nie koniec kosztów, dlatego że e, musimy jeszcze tutaj wziąć e, odpowiednie dokumenty od architekta. E, okazało się, że na Mokotowie żądają tego, żeby jeden architekt poświadczył po drugim, co jest dla nas nowym. Oczywiście to generuje koszty. I jeszcze do tego, żeby wszyscy byli szczęśliwi, znaczy chyba urzędnicy szczęśliwi, bo my to nie bardzo, to musimy dostarczyć dokument od konstruktora, że tam się to wszystko nie zawali, jak będziemy prowadzić ten remont. Więc jak sami widzicie, to jest bardzo długotrwały proces. Udało nam się tą zgodę na przekształcenie z użytkowych na mieszkalne dostać w siedem miesięcy, co jest całkiem przyzwoitym okresem. No i teraz czeka nas jeszcze remont i załatwianie ostatnich spraw urzędowych. To było bardzo absorbujące. I trzecia, mam tutaj notatki, <laughs> sobie zerkam. Trzecia taka ważna rzecz, którą robimy, to remontujemy, już w zasadzie jesteśmy na końcówce remontu kamienicy w Warszawie. To jest kamienica numer trzy, którą kupiliśmy razem z inwestorami. I tutaj udało nam się wyremontować ją w zasadzie od piwnic po dach, czyli robiliśmy remont piwnic, remont klatki schodowej, remont dachu, wymienialiśmy wszelkie instalacje, instalację elektryczną, instalację grzewczą. I to było szalenie czasochłonne. Sam wybór systemu ogrzewania, sposobu rozprowadzania ciepłej wody był bardzo czasochłonny i ten sam kocioł kosztował tam kilkadziesiąt tysięcy złotych. I musieliśmy ten proces dokończyć. W tym momencie już czekamy tylko na dostarczenie ostatnich mediów przez dostawców mediów i będziemy ten temat też kończyć i mam nadzieję, że w ciągu tam dwóch, trzech miesięcy uda się całość wystawić już na sprzedaż, żeby była gotowa do sprzedaży. Więc jak sami widzicie, jesteśmy mocno, mocno zaangażowani w duże projekty inwestycyjne, w duże inwestycje i e, oczywiście liczymy na to, że one wszystkie będą bardzo zyskowne, bo nie robimy tego po to, żeby, nie wiem, dla zabić trochę czasu, bo nie mamy go za dużo, tylko robimy to, żeby odpowiednią marżę uzyskać. I moi drodzy, dlaczego udało nam się prze-, zacząć robić takie duże projekty? Z tego względu, że mieliśmy już doświadczenie na kamienicach i mieliśmy doświadczenie na, w przekształcaniu mniejszych lokali użytkowych w mieszkalne i wiemy, ile mniej więcej ten proces nam zajmie i jesteśmy w stanie to dobrze oszacować. Wam i sobie życzę, żebyście też mieli możliwość realizować się na większych projektach i oczywiście tutaj marże, żeby były odpowiednie. A nam życzę, żebyśmy mieli po prostu więcej czasu wolnego, bo jak zakończymy te projekty, to wydaje mi się, że powinniśmy pójść na drugi zasłużony urlop w tym roku, bo naprawdę się ciężko napracowaliśmy, żeby to wszystko pozamykać i pokończyć. Jeżeli macie pytania co do tych projektów, jak remontujemy kamienice albo jak przekształcamy te lokale użytkowe, to piszcie w komentarzach. Chętnie na nie odpowiemy, jeżeli możemy komuś pomóc, to pomożemy. A Wam życzę samych sukcesów i, i bardzo dużej marży. Cześć i czołem, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam, Agnieszka Piesto.